Swoich talentów.
To szkoda, bo ja te prezenty już przywiozłem aż z Laponii, Japonii. Przyjechałem PKP tutaj. Bo ja sobie rozdam prezenty. Kurde, nie ma takiego jednego chłopaka, Andrzej się nazywa. To taki dobry chłopak, naprawdę. Ostatnio się wrzucił trochę po górce. I ja by tak pewnie magister noga, żeby mu się tam przy zaliczeniu noga nie to on by był na pewno bardzo wdzięczny. Tutaj, Mikołaj, tutaj prezent ma nawet dla pani.
O, dziękuję.
To czekolada i kawa na popołudniu.
Ojej, dziękuję bardzo. Żeby mi nie brakło energii, tak?
Tak, a jakiś wierszyk dla Mikołaja.
Super, dziękuję bardzo. Ale ja myślę, że zróbcie mnie pan zastąpi, bo to jest taki młody talent. Trzeba promować młode talenty.
Jakiś wierszyk kolega Piotruś.
Nie, no to takim głębokim to nie duszę.
To może ja wam taki pomysł, żebyście podchodzili do mnie, ja wam będę dawał prezenty.
To ta młodzież nie chce prezentów, nie?
No, nawet prezentów nie chcę, one są takie dobre, lapońskie. To kolega podejdzie, ja tutaj koledze prezent dam.
To ja
Komu?
To jest za dużo do wybierania nie ma. A tam kolega był grzeczny w tym roku, to dwa cukierki dostanie.
Dziękuję bardzo.
No, super.
Kolega Marcin.
Miał dużo energii na piękne zajęcia.
O, też dwa cukierki dla Marcinka kolegi. Gazeta. Przepraszam, że cię wygoniłem z drugiego raju.
O cholera. Wejdź, idź jeszcze raz, bo nie wyszło znowu.
Ale za to.
O, kolega tam był.
Kolega Tomką trzy cukierki, bo wszystkie wykłady zniszczyłem.
O, to dziękuję.
Mikołaj wie wszystko, Mikołaj wie wszystko, Mikołaj umiał karty, on wie o każdym wszystko. Kolega Chudy.
Witam święty Mikołaju.
A jak ktoś tylko nie zaśpiewa jakiś wierszyk albo piosenkę.
Śpiewał wierszyk.
Kolegi na zajęciach nie widać.
To nie wiem, czy powinien dostać.
Tak na zachętę.
Ale żeby nie robił, coś zagrozić. Żeby to było przedostatni raz. I ostatnia łaska tak.
Papierosy pali, ty nie potrafi.
Mikołaj wszystko wie.
Dawno popatrzyłam na mnie, jakby był, nie wiem, jakiś fantazji robił. Tutaj jeden wiele pierwszej łapki niż ta wąs patrycjaty gwiazd.
Mikołaj miał dwa wiersze w takim razie.
A ty,
No, nie ma, dlatego mówię, że dwa
Mikołaj taki jeszcze grzeczny był, a nagle 4 tysiące.
wiersze. Najgorzej tak. O, dziękuję, Mikołaj. Mikołaj wyrośnie, już był liczenie na stary cukierku.
To sobie Andrzej zero, Mikołaj zero.
A wierszyk? A w przedszkolu was nie uczy? A to szkoda.
A to może Mikołaj jakoś ma talent, mały, nie nam człowieku.
Nie. Konia, konia. Nie, bo ty tańczysz to dwa sobie. Ja mówię, Mikołaj wszystko wie. Ja mam jeszcze dla pani specjalny prezent, aby pani chciała taką wróżbę z kart. Ja pani zrobię rozkład plastyczny, rozkład ogólny. Zawsze w takiej sytuacji pani nie musi mówić, czy pani ma pracę, czy pani ma rodzinę, ja wszystko wiem, ja wszystko mi sobie.
Super!
Oj, coś Wojtek.
Tak przypadkiem mam karty ze sobą, w razie czego.
To jest w środowisku rozpusty, ty.
On się sam przytuli, dlatego tak.
No właśnie. Na kolanko.
Na kolanach siedzę. Piotrek Radowski. Ja wiem, zaraz będę wiedział.
Mikołaj zamówka.
Zaraz będzie runda.
O, zaraz coś dowiemy.
Mikołaj kłamie, to jego początek.
Mikołaj nie kłamie nigdy. Mikołaj wie wszystko. Mikołaj robi rozkład ogólny, rozkład całościowy.
Jeszcze ci wpadł.
Ja tutaj widzę, panie Piotrze, jakąś taką działalność poza uczelnią. Jakieś takie, jakiś pan aktywnie udzielał w jakimś takim kole i to też tutaj z kierunkiem związane, tak? Czy pan tak się
Tak, dokładnie.
Tak? A to dziękuję bardzo za uznanie. Tutaj widzę takie jakby jeszcze taką właśnie, że to jest taka pana pasja te nieruchomości, tak? To się zgadza.
To było biznesem.
Można tak powiedzieć.
Dobra, panie Piotrze, także że pan...
Jestem altruistyczną, przyda się.
Dobra, za to, że pan taki dobry i aktywny.
Dziękuję.
Miłość, praca to pana interesuje.
To lotek.
No, nie rozpoczynam się, ale za mało.
A ja tutaj pana...
O, jak oj, same czerwone.
Nie, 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 tutaj już siódemka była w totalem mówi o takim wstrzymaniu relacji. A to już o wstrzymaniu relacji i tutaj na przestrzeni czasu niestety no nie widzę nowych związków.
Będzie miał się czas ochotę na naukę.
Tak jest, nauka najważniejsza.
Nie będzie rozpraszać.
Na pocieszenie.
Za to, że dziewczyny nie będzie, będzie kilka cukiereczki, proszę bardzo.
Będzie na YouTube.
Zdjęcie.
Tej pani na czarno, to też będzie smutno.
Ja jej chcę to teraz. A to widzę następną panią.
Czarnego w dodatku, prawda?
Afroamerykański.
Ja tutaj widzę, że to nie jest, proszę pani, taki wolny zawodem, tylko to jest taki dowód zalegalizowany, tak? Taki, tak, wyprywatyzowany. Ja tutaj widzę w najbliższym czasie chcę jakiś taki na macierzyński, ja myślę, że pani może już nie na ten temat, aczkolwiek jeżeli jeszcze nie, to myślę, że do 2 lat to teraz na pewno.
Długoterminowa prognoza by to miała.
Tak, dokładnie.
Prawdopodobnie to najtrudniejsza, długoterminowe.
Tak się niczego nie boję. No właśnie, bo to dla pociechy też. To byśmy jakiś terminowały, to tak. Dobra, może przyspieszyć. Weronika! Dwa cukierki.
Mikołaj się nie doczeka wierszyka chyba.
Tutaj dla koleżanki też cukierek.
Tak skromnie.
Mikołaj biedny w tym roku.
Tutaj dla koleżanki dwa cukierki, bo ostatnio pożyczyła temu chłopakowi fajnemu temu Andrzejowi długopis, aby jeszcze nie otarł, ale dzisiaj.
Aha.
Nie ma, dziękuję.
Kolejna dziewczyna. Wierszyk?
No niestety się nie przygotowałam. Mikołaj powiedz, nie gotowała.
Mikołaj też już tak zastanawiał.
Kryzys został Mikołaj.
Tak.
Krowi, a długopis już pożyczałam.
Ale to...
No to ja mam.
<laughs>
Książkę.